Wiemy także, że bydgoski RDOŚ yy, nie wykorzysta przyznanych do tej pory dziewięćdziesięciu milionów złotych na prace remediacyjne. Yy, po prostu ze względu na opóźnienia w ogłaszaniu przetargów jest to niemożliwe, aby wykorzystać w sposób racjonalny i odpowiedni wszystkie środki oraz aby wyrobić się w czasie przeznaczonym do wykorzystania środków. W związku z tym pytamy pana wojewodę, czy oprócz tych działań RDOŚ-u i rozwiązania zespołu do spraw skażenia pozachemowskiego zostały wykonane jakiekolwiek działania. Od bodajże roku nie mamy żadnej odpowiedzi z Urzędu Wojewódzkiego na dotychczas zadane pytania.
Informację y, przede wszystkim taką, że zarzuty, które są w tej chwili kierowane pod, pod adresem wojewody, no powinny być jednak przekierowane pod adresem pana prezydenta Rafała Bruskiego. Raport Najwyższej Izby Kontroli, który jest już, już dostępny, wskazuje na szereg y, nieprawidłowości, zaniedbań ze strony służb pana prezydenta w zakresie tutaj właśnie mm, neutralizacji zanieczyszczeń pozachemowskich.
Czyli dobrze zrozumiałem, że rok temu wysłaliście pytanie do wojewody, który nie odpowiedział?
Wojewoda na żadne nasze...
Ale na piśmie?
Tak. Sprawa generalnie skończyłaby się wyrokiem sądu, tylko wysyłamy tych pism, co, co jakiś czas wysyłamy kolejne zapytania, próbujemy dochodzić na spotkania, pojawiamy się czy my, czy jesteśmy będąc w kontakcie z Renią Włazik, dowiadujemy się o efektach dotychczasowych prac. Niestety wojewoda i nie tylko ignorują zapytania obywatelskie w tej sprawie.
Które zostawiają w kancelarii, jak i elektronicznie, i że nie dostają odpowiedzi.
No trudno mi odnieść się do tego zarzutu, ponieważ po prostu yy, nie znam, nie znam tematu, nie znam tej sprawy akurat, yy, tych pism. Yy, mogę jedynie, mogę jedynie zapewnić, że, że wszelkie informacje tutaj, które zostały przekazane, oczywiście trafią, trafią do, do kierownictwa urzędu i będziemy reagować.